Nie, ogólnie wam powiem tak. Jeśli chodzi o gameplay, czuję, że jest bardzo podobny. W sensie wszystko jest... Mam się tylko wrażenie, że jest jaśniejsze, płynniejsze, no jakieś tam drobne takie zmiany. Ale nie aż takie duże, wiecie o co chodzi, nie? Lepszy dźwięk, no i te smoki, nie? Które można rozbijać teraz najdem. O.
Akcept, widzowie!
Akcept!
Jezus!
Pierwszy mecz. Official. I od razu na haksy trafimy.
<laughs> Gramy, gramy, gramy.
Dobra, have fun.
Jedziemy.
Let's go. Ło! Pierwsza połowa.
Pepuś, Gruby, Natalia
No. Zobacz, jak
I
i
wyglądam.
Roxana za wupką, zobacz!
Roxana! Ale klasa!
Roxana za wupką od razu.
Ja gram A.
Ja gram Rodkę A.
Ja gram A.
Ja mi da.
Ja środek spuszuję.
Będę sobie, będę sobie rzucał smoki najdował mnie co chwilę.
Nie strzelajcie do swoich, bo was wyrzuci chyba.
No, no, no.
No ta, ta, ta.
Nie, pikujemy długą. A, to jest random.
Dawaj, Tomasz.
Kim da długą. Nie ma długiej. Długa, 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 długa!
Patrzę ci dolny, Saju, patrzę ci dolny.
Długa jeszcze, jeszcze długa.
Cofam, ja cofam.
O, jeszcze dwóch, ty. Trzech.
Eto, Roxana.
A i tam, jedzie, leży.
Ej, ciężko.
Pomagam. Wchodzą.
Wchodzą, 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 wchodzą! Leży jeden.
Auto, auto i ściana.
Pięknie, jeszcze.
Kurde.
O mój Boże, dostałem głowę.
Plecki wchodzę. Tomasz. Natalka, lecę!
Wchodzą, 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 wchodzą.
Spokojnie.
Ale jaja, <laughs> dziwnie gra tutaj.
Weź się już.
Dawaj, Roxana.
Są w B S-ie. I auto drugi chyba.
Nie. Ty, czeka na mnie. Chyba, że...
B, bez, bez, bez.
Chyba rzeczywiście auto, no nie wiem, nie widzę. Dobra, podchodzę.
Mój, mój, jest B S-ie cały czas.
Nie, auto nie ma. O, jest! Jest auto, ale... Ziomal!
Ale nas zniszczyli.
Nie wiem, ja nie umiem strzelać w tej grze.
Ziomal się skutasił.
Ijo! Na gloki jesteśmy, na gloki.
Nie umiem strzelać!
Ja będę długą stronę chodzić.
Lep, lepszy famas jest.
Nie ma długiej, nie ma.
Leży, jeszcze ciemnia.
Ciemnia. B.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden zakręt.
Jeden B.
Krócę, krócę. Leży.
Ostatni B, super.
Co
Kuźwa, ja...
Brawo.
miałeś? Kauta.
Ten odrzut mam ustawiony, ty.
Ej, daj kałaszka jakiegoś, co mieliście? Galileusz.
Mam ten odrzut ustawiony, nie wierzę, nie?
Dobra, jest drugi frak już.
Ej, w ogóle miałem ustawiony ten odrzut celownika po strzale, nie?
Tak, tak, ja też miałem na, na rozgrzewce, no.
To ciekawe jest.
Mówię, co jest?
Ej, zajebiście to wygląda. Ten
No.
No, jest git, no.
smoke jest kozak.
Ej, ale ten odrzut widziałeś, że...
No to jest ochrona teraz dwa.
Oj.
Oj.
M P dziewięć gram, zobaczymy, co z nim zrobili.
Mamy M K.
Roxana, dawaj, dojeżdżaj dolny.
Nie, nie, ja robię tak, idę do górnego, rzucam smoka. Czekam chwilę, daję najda i zabijam gościa, co będzie stał ze smokiem. To jest...
Dobra.
Plan nie ma słabych punktów.
Dobrze jest?
Leży, ziomal.
Git, jest git.
Ole, tam plama krwi tylko po nim została,
Bomba jest.
B coś?
człowieku. Fleszuję za tobą, za ciebie.
On miał taki sam pomysł jak ja!
Jest tam jeszcze?
On tak, on miał taki sam plan jak ja też wysadzał.
Zgasił.
B, B dwóch wyszło.
Może. A my bombę mamy w ciemni chyba.
Nie widzę ich.
Ej, B.
Leży jeden.
Ktoś zabijał.
Jeszcze jeden był.
Leży.
I te... Jeszcze jeden.
Aj.
Trup, tak? Czy gdzie?
Na B, na B, na B, na B, B się.
I te dźwięki jak się zmieniają, jak się flasza dostaje, nie?
Gdzie to jest bomba, kurwa?
Tu.
Dziękuję Kulubulu za
Dawaj, będę trupa,
Kurde, jeszcze.
subika i dziękuję Jacob.
Tomek.
No.
Ja na, na pewno podbiegam.
Dobra.
Nie, nie niszczy granat, nie niszczysz smoków granatem, tylko jak dajesz nade'a w smoka, to na chwilę on ten smoke
Możesz grać. Nice.
Tu masz, ja biorę A W P.
tak jakby, wiesz, fejduje. Dobra, uwaga, będę nade'ował smoka.
Gdzie on?
Dawaj, Saju. Pikujemy, pikujemy. Ej, zajebiste to jest.
<laughs> Co jest?
Dejduję jeszcze raz, Tomek. Dejduję.
Co jest?
Ej, przed długą, przed długą, przed narką.
No. Wiem, wiem. Ale to jest dobre.
Zajebiste w chuj.
<laughs> Nie mogę.
<laughs> To jest fajne.
Nie mogę.
To taki game, game changer.
Leżą, leżą dwa smoki, leci nade'ik. Co jest?
No kurde.
Mecz już się rozpoczął, widzimy wymianę strzałów.
Kule przelatują zaledwie kilka centymetrów od zawodników.
Och, ten granat może zakończyć ten mecz. Unika eksplozji i jest trafienie.
I jest trafienie!
Co się dzieje? Czy skończyła mu się amunicja? Co on teraz zrobi? To jest magazynek! Niesamowite!
Dodatkowy magazynek zadecydował o wyniku tego meczu.
Nasz zwycięzca otrzymuje skrzynię z niesamowitymi skinami od keydrop. Ale to nie koniec. Dla wszystkich widzów również mamy coś specjalnego. dwa pięćdziesiąt na start oraz dziesięć procent bonusu do depozytu z powyższym kodem promocyjnym.
Ej,
Jest git, jest git.
Jest?
poleciał, daj, daj
Dawaj, dawaj,
To spróbuj.
testę, ja też chcę.
dawaj. Na pierwszy.
Jest, jest.
Jak się lata, daj mi, daj mi.
Ej, ogólnie jest...
Dawaj jeszcze raz, no.
Ej, chłop jak biega.
Dolary są po lewej, a ja tak z przyzwyczajenia
Chłop jak biega, słuchaj.
Dobra, jeszcze raz,
spojrzałem,
O, jeszcze raz, nie wyszło,
jeszcze raz.
myślałem, że H P mam trzysta, nie?
nie wyszło. Ała.
Może tu nierówno, dlatego.
Dobra.
No nie no, ziomal, ile mam H P?
Leży, leży.
Ho.
Jak pokaż tego auga?
No właśnie, zoom z auga musiałbym zobaczyć.
O. Nie no, jest kropeczka.
Weź się.
Xboxa dają.
Ale pobudiliście wszyscy.
Podpalę się. Ja wrócę zaraz do ciebie.
Ciemnia.
O kurde.
Dolna.
Jeszcze jeden.
Co tu się dzieje?
Ale
Ej,
Ja.
jechana.
tak się ciężko strzela teraz.
Biorę kałaszka.
No, inaczej.
Co ty gadasz?
Inaczej.
Ja mam mega problem. Przychodzi.
No Roxa, a teraz ty pokaż pazur.
<laughs> Ty.
<laughs>
Weź się podpal, zobacz dźwięk.
Ej.
O.
Gość napisał, że to jest dźwięk, jakby ci się Air Maxy przebiły i w deszczu idziesz.
Dostał, krwią, krwią się zalał.
<laughs>
No nie no.
Stekiem, dawaj.
Tak na robocie.
Tak.
Zostaw.
Dobrze.
Ej, dziwnie, dziwnie.
A ja mam tapa od niego dostaję.
Dobra, ja autokampę kupuję, kurwa.
Tak na robocie chodzi.
Słyszałem, oglądałem.
<laughs> No, no, ja też.
Izak jest okropny, jest terrorysta.
I ja.
Ale fajnie te.
A, dwóch środek dojechał.
Auto, auto, auto.
Dał ci mam gościa. Gruby, daj flasha na niego.
Leci w niebo. I anarcha chyba dwóch.
A, dwóch plecy.
Dawaj, dawaj, Roxana!
Jeden auto, Saju.
O, rozlał się!
Gdzie on jest?
Rozlany!
No czemu ty nie skanujesz, kurwa?
No, leży.
Dawaj, lecimy, bo dwóch plecy było.
O, o! O, o!
Ej, ja go nie widzę.
O,
Dziwnie.
Ło!
Roxana!
Roxana, jakie heady!
<laughs>
Ej, oni tak śm
Saju konto pożyczył.
Ta.
śmiesznie lewo-prawo teraz chodzą.
Ale inny, inny, inny jest ten movemencik trochę taki, nie?
Inny, inny, no.
Jest, jest. Jaką bronią zagrać?
Szybko trzeba będzie jump, jump throwa dodać.
Dobra, czeka.
O kurwa, nie ma tego!
Palę auto.
Nie ma skyboxów, zapomniałem!
A, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
<laughs> Chciałem spalić galę.
Ściana, zobacz.
Rzucam słomka, rzucam słomka, Nejda! Busta robią, busta robią, winda, winda <laughs> jest.
Plecy, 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 long.
No nie, bo ty Nejda dałeś, ja zapomniałem.
Aucisz teraz. Jest skręcony.
Ja raszuję under.
Cześć, jakby ten?
O, co to się stało?
O!
Oj.
O.
O ty.
Chyba grubego zbanowali.
O ty.
Bana dostałem, no.
Za co? Za co?
Reason for cheating, what the fuck is this?
Co ty gadasz? Nie.
Co jest, kurwa?
Gruby jump throwa zbindował pewnie.
<laughs> Pierwszy Wagman w C S
Nie, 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 nie.
Nie no, bo gruby, ale żeby na becie haksować.
<laughs> No weź.
<laughs> Na matchmakingu.
Ale kurwa, no.
Ło, to był head?
Co ja zrobiłem?
To był head.
Już tu mu za plecy celowałeś.
Nie, w niego.
Jak to jest kurwa możliwe? You can't join because Steam is currently busy. You have ban for a reason is cheating. Co to kurwa jest?
Szybko, szybko, szybko.
No ten nowy anti-cheat dobry widać.
piętnaście sekund.
Dobry, dobry.
Dobry ten nowy anti-cheat, nie?
Ej, wiecie co ja mogę zrobić?
No. Rampę chyba widziałeś.
Dołączyć do was. Kliknąłem dołącz ponownie.
Zebrę chyba. Tak, widziałeś go.
Ale nie działa, nie łączy mi.
No.
Oj, ale ty, ta wupka widać Pewor
O!
M V P.
tu chodzi.
No, Full H D gram jeszcze.
Pepuś. Pepuś jak nakręca tą korbą.
Okej, mam...
<laughs>
A, jest przerwa techniczna.
Dwie minutki.
Dwie minuty. O kurde.
Nie udało się dołączyć do meczu. Serio.
Bo grubego wyrzuciła, dlatego z pauzy.
Nie mogę, nie mogę <laughs> dołączyć do meczu do was.
No mam spokojnie, mam przerwę techniczną jeszcze, gruby.
No nie gadaj. To minutes.
Dwie minutki.
Two minutes. No i jak oceniasz, gruby? Podobał się? <laughs> Source dwa? Fajnie. <laughs>
A to nie jest śmieszne ogólnie, kurwa.
Pograne. <laughs>
Się spociłem cały, nie?
Nie, trochę jest.
Trochę jest.
Cały mokry jestem, kurwa.
Nie wiem, może coś poklikałeś, pozmieniałeś, nie wiem.
Nie, ale, ale tego jump throwa nie, nie, wklik, nie wklikałeś? Nie.
Nie, nie, nie robiłem nic.
No gruby chciał wejść do, do, do meczu z wami, a odpala starą grę.
No nie, no mam, no mam napisane, że mam V A C bana, kurwa, no.
Nie, nie, da, nie da się do lewej ręki zmienić modela.
Your account is currently V A C, V A C banned, you can't play on security server V A C, coś tam, coś tam.
A zobacz na Steamie, czy ci nie wskoczyło tam.
Mam, kurwa, na Steamie!
<laughs> Nie, nie, nie.
Pokaż, masz to na streamie pokazane?
Co jest? Nie no.
Wagbana P S dwa dostać hit, człowieku.
Nie, już widzę ty- tytuł na, na YouTubie, widzę. Pierwszy matchmaking.
Dobra, gramy ty.
Z Wagbanem.
Od razu wak. To był taki jaja.
Nie no, gra.
Jestem, jestem, dawaj, gramy. Wyjeżdżaj, Natalia, smokuję corner.
Dobra, daję Xboxa.
Daję ten. Ja też daję Xboxa. Gdzie ty dałeś Xboxa? A teraz?
Oj, nie, poczekaj, nie, nie siadł.
<laughs> Nie siadł. Mój siad. Mój siad.
O, dobra, chodzi.
Dolny jest.
No, tu takie dziurki są, nie?
Weź paczkę, Roxana.
A.
Nie mogę, jestem za szybka.
Sorry, sorry.
Ten co?
Czy C T?
Oj.
Białe ma.
A W P na gali. Galę pcha A W P.
Co to prawo, co to prawo?
Leży gala.
Tam trzydzieści.
Co zrobiłeś?
Nie, no Roxana!
Tak jest.
Uuu, Roxana, nie no.
Jak ty mnie imponujesz.
Coś czuję, że Saju będzie wymiatać na Source dwa, nie?
<laughs> Ta, ta. Wreszcie, gierka pode mnie, no.
O, eto.
Może.
O mój Boże, tak ciężko się strzela!
Wszystkie...
Długa.
I C T.
Wszystkie hitboxy się... C T jesteś pewny?
Mhm.
Że?
I długa.
O, ej, ale inne hitboxy, nie? Teraz są.
Dużo rejestruje lepiej, no, wszystko.
Mhm.
Pali się, skurwibąk!
Nice.
No i koniec!
Zasyczało, zasyczało.
Pięknie, o.
Patrz, Natalia, łowca nagród!
Dobra, zobacz, wszystko widać.
Łowca nagród, no.
<laughs>
Wow!
Zobacz, podpalacz, kurwa.
Mega fajne te karty, dwadzieścia trzy na trzynaście.
Fajnie, no, fajnie to wygląda. A tamten ostatni uczestnik, uczestniczył, kurwa.
<laughs> Nie dostał nic, tylko uczestnik.
Przyszedł popatrzeć. Przyszedł popatrzeć.
Ej, wiecie,